Kiedy wszyscy chcą ci pomóc w znalezieniu miłej dziewczyny, ale nikt nie chce być tą miłą dziewczyną. Kiedy ktoś tłumaczy ci coś już trzeci raz, a ty nadal nie rozumiesz, o co mu chodzi. Piąta rocznica hipoteki. Mój pies próbujący mnie przekonać, żebym mu dał trochę mojego jedzenia. Znajomi ziomek, nie wiedzieliśmy, że też chcesz wpaść, ja spoko, nic się nie stało. Dlaczego faceci robią sobie taką fryzurę? To nie oni wybierają fryzurę, to fryzura wybiera ich sama. Kiedy został ci miesiąc do osiemnastki, a ziomki wysyłają cię do sklepu po alkohol. Kiedy chcesz wyjść z pracy trochę wcześniej, ale szef przypomina, że zostało ci jeszcze siedem godzin. Kopśnij lajka, byczku. Kiedy bierze cię na poważną rozkminę i zaczynasz się zastanawiać nad sensem swojego istnienia. Kiedy robię cardio, zostało tylko dwadzieścia minut, to tylko dwa razy po dziesięć minut, tylko cztery razy po pięć minut, jakieś sześć piosenek. Kiedy w nocy spojrzysz na stertę ubrań na krześle i nie wiesz, czy to potwór, który cię zabije, czy tylko twoje lenistwo. Ja wyrzucający pudełko po jedzeniu do kosza, ja wracający do kosza, bo zapomniałem, na ile nastawić jedzenie. Największe prędkości w przyrodzie, sto kilometrów na godzinę, dwieście kilometrów na godzinę, laska kiedy pisze swojemu facetowi, że się myli, dziewięć tysięcy znaków na sekundę. Kiedy wrócisz od fryzjera i mama mówi, jaki to z ciebie przystojny kawaler. Poradnik, jak wnieść flaszkę na imprezę. Ja horoskopy to wymysły, horoskop czekają cię poważne problemy finansowe i zdrowotne, ja. Kiedy w grze R P G znajdziesz swój pierwszy hełm? Podliczyłem swoje finanse i wygląda na to, że w wieku dziewięćdziesięciu siedmiu lat będę mógł przejść na emeryturę i żyć wygodnie przez całe jedenaście minut. Podlaski światłowód. Kiedy wchodzisz po coś do pokoju, po czym zapominasz, co to konkretnie było. Kiedy przychodzę do pracy, staję przed drzwiami i zastanawiam się, czy nie odejść i nigdy nie wracać. Bądź gotowy o dwudziestej, ja o dwudziestej.
Kiedy muszę przyznać, że nie miałem racji. Kiedy dopiero co usiadłeś, a już ktoś woła twoje imię. Kiedy za kimś bardzo tęsknisz, ale wiesz, że on, ona nawet o tobie nie myśli. Twój stary wyprzedzający kogoś jadącego z przepisową prędkością. Kuwa baba, wiedziałem. Kiedy ktoś każe ci na chwilę potrzymać ich niemowlaka. Ten ziomek, który zna tekst każdej rap nutki. Nigdy nie pytaj kobiety o wiek, mężczyzny o zarobki, nowej kasjerki o kot na kajzerki. Kiedy mama obiecała zrobić w weekend naleśniki na obiad, a zrobiła jarzynową. Kiedy zostajesz oznaczony na grupowym zdjęciu z imprezy. Kiedy chciałeś zadać mamie pytanie, ale ona rozmawia przez telefon, więc chodzisz za nią i czekasz, aż skończy. Dlaczego nigdy nie dzwonisz na wideo? Ja podczas wideo rozmów. Zaklinam cię na święty monument modliszki, daj mnie na odcinek. Kiedy laska powie, że lubi niegrzecznych chłopców. No dobra, ale to już serio ostatnie, muszę wstać za pięć miesięcy. Oczekiwania moich rodziców wobec mnie. Kiedy o piętnastej w piątek w robocie nie wiesz już, jak udawać, że jesteś czymś zajęty. Kiedy jedna z waszych kumpeli znajdzie faceta i musicie wszystkiego się o nim dowiedzieć. Kiedy za długo siedzisz na kłopie i tracisz czucie w nogach. Kiedy masz cały dzień wolny i postanawiasz nadrobić wszystkie seriale za jednym zamachem. Kiedy poprosiłeś mamę, żeby kupiła coś słodkiego, a ona powiedziała, żebym znalazł sobie pracę i wyprowadził się z jej mieszkania. Ja czekając, aż mieszkanie samo się posprząta, pieniążki same się zarobią, a problemy same się rozwiążą. Kiedy zastanawiasz się, czy na durnego maila odpisać poważnie czy sarkastycznie. Kiedy budzisz się rano po ostrym chlaniu i uświadamiasz sobie, że masz cztery minuty, żeby wytrzeźwieć, ubrać się i wyjść do pracy. Kiedy po piętnastu latach pracy stać cię w końcu na kupno mieszkania. Kiedy udajesz, że kogoś słuchasz, a tak naprawdę liczysz w głowie, ile zostało ci hajsu do kolejnej wypłaty. Podczas rozmowy o pracę, jakie są twoje umiejętności? Ja? Kiedy położysz się, żeby odpocząć i nagle ktoś do ciebie dzwoni.
Kiedy laska, która ci się podoba, wita się z byłym. Kiedy jesteś wrażliwą osobą i masz już dość bólu, więc robisz wszystko, by już nie zostać zranionym. Kiedy masz nazajutrz egzamin, ale nie możesz rozczytać swojego własnego pisma w notatkach. Kiedy jedziesz nawalony Uberem i zauważasz McDonalda. Laski takie są, nie jestem taka jak inne. Ten jeden klient, który zawsze wchodzi minutę przed zamknięciem sklepu, aby zrobić zakupy na cały tydzień. Kiedy otwieram maskę samochodu, hmm tak, silnik jest zrobiony z silnika. Kiedy próbujesz opowiedzieć ziomkowi o zajebistym serialu bez spoilerów. Udało ci się odpocząć w weekend, potrzebuję więcej czasu. Kiedy w mieście przechodzisz obok gołębia, a on nie ucieka. Kiedy wypiłeś właśnie trzecią kawę jednego dnia. Kiedy znajdujesz w internecie ludzi, którzy lubią te same rzeczy co ty, ale boisz się z nimi zakumplować. Kiedy wszyscy poszli zapalić, a ty jesteś niepalący. Kiedy przeglądasz się w lustrze w swojej nowej kiecce za czterysta dwadzieścia złotych. Słowa potrafią ranić bardziej niż nóż, jutro do pracy. Zgadnijcie, gdzie jestem, na pierwszym zdjęciu. Gdy masz dosyć szukania miejsca do parkowania pod domem. Ludzie w internecie, kiedy pojadą na wakacje. Jeśli nosisz dres w domu, to wszystko, co robisz, automatycznie liczy się jako trening. Sprzedam części do komara. Napisz, czy lubisz komary.